Cześć, witajcie na kanale Hafciarski Świat Ani. Witajcie w ten wigilijny czas. I ja witam się z Wami takim kadrem z torebkami prezentowymi z mojego kalendarza adwentowego. Słuchajcie, oczywiście gromadziłam wszystkie te torebki, bo dla mnie wyrzucać to jest... Wiecie, że ja mam taką skrapową duszę i już sobie od razu myślę, że może bym do tego wykorzystała, może do tego. Zwłaszcza, że tak pięknie Asia, tak estetycznie, schludnie to wszystko zapakowała, że naprawdę szkoda mi wyrzucać. Ale nie po to chciałam Wam to pokazać. Chciałam Wam pokazać, że z niedowierzaniem patrzę na ilość tych torebek i myślę o tym, że już tyle torebek mam za sobą, tyle prezentów mamy już za sobą, tyle prezentów już otworzyliśmy. No i tutaj wszystkie te dobroci przed Wami właśnie rozłożyłam. Piękną kartkę od Asi, którą dostałam i otwierałam ją pierwszego dnia, piękne materiały, wzór haftu, piękne, wspaniałą książkę ze wzorami Emmy Condon, piękne, piękne torby projektowe wykonane przez Asię. No i mnóstwo, mnóstwo pozostałych dobroci. I chyba najpierw chciałabym podziękować Asi za to wszystko, co mi sprezentowała, za to wszystko, za to, jak przygotowała dla mnie ten kalendarz. Asiu, jestem Ci tak bardzo wdzięczna i jestem tak zachwycona. Nie wiem, nie potrafię tego wyrazić, tego, co czuję. Dla mnie jest to niesamowite, że osoby, które mało się właściwie znają, potrafią tak dobrać dla siebie prezenty, żeby zrobić komuś tak wielką przyjemność. To jest chyba jakaś magia. Naprawdę świąteczna magia. Pięknie Ci, Asiu, za to wszystko dziękuję. Dziękuję Ci, że sprawiłaś, że ten grudzień był dla mnie naprawdę wyjątkowy. Dziękuję Oli za to, że zaplanowała dla nas wszystkich takie wydarzenie i też przyczyniła się w dużym stopniu do tego, <clears throat> że ten grudzień stał się wyjątkowy.
Dziękuję wszystkim dziewczynom, które nagrywały filmy, wszystkim osobom, które komentowały nasze filmy. To wszystko złożyło się na niesamowity, wspaniały czas oczekiwania na te najważniejsze dni w grudniu. No i słuchajcie, przed nami została już tylko jedna paczka do otwarcia. Ja tutaj po świętach myślę, że wszystko to zagospodaruję gdzieś w swoim warsztacie hafciarskim, bo na razie trzymałam to wszystko właśnie w pudełku jeszcze, żeby pokazać Wam wszystkie te dobroci, które dostałam w grudniu od mojej Mikołajki wspaniałej. A teraz czas będzie to wszystko rozgospodarować i pomyśleć, jak i do czego to wykorzystać. No to co, moi drodzy? Otwórzmy tę ostatnią, 24. paczuszkę. No to chodź tutaj, paczuszko, z żalem, chociaż też z wielką ekscytacją zabieram się za otwieranie ostatniej paczki. Słuchajcie, jest tu coś miękkiego. Podejrzewałabym, że to może być jakiś materiał, ale dobra, nie będziemy podejrzewać, tylko otwieramy. Znowu pięknie zapakowane przez Asię. No pięknie. Asia, ja się do ciebie na warsztaty pakowania zapiszę. <clears throat> Jak tam w ogóle wam mija dzisiejszy dzień? Pewnie spotykacie się z rodziną, albo wyjechaliście, albo ktoś przyjechał do was. Ja też będę spędzać Wigilię z moją mamą, z moją siostrą, z jej rodziną, a w drugi dzień świąt odwiedzimy rodzinę Wojtka. O matko, to jednak nie jest materiał. To jest, o matko, zestaw pięknych wzorów z Dimensions. Jakie piękne, jaki bałwan. No śliczne, takie trochę retro. <clears throat> O, znowu oglądam sobie, nie pokazuję wam. Piękne wzory, piękny zestaw takich zawieszek świątecznych. Śliczne. Jak pięknie wykończone, od razu jest inspiracja do wykończenia. Piękne. Świetnie wyglądają. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj niteczki, kanwę. Może sobie zobaczymy, co? Jak to tam jest w środku. Damy radę otworzyć. O rany. O dobra, idzie.
Zobaczmy, co jest w środku. Słuchajcie, tu już czuję nawet jakiś filc. Czyli to już jest też i materiał do wykończenia pewnie tych zawieszek. Tak, bo tu już jest oczywiście finishing, jest pokazane, w jaki sposób wykańczać. Słuchajcie, przepraszam Was za chrypę. Nie wiem, skąd mi się ta chrypa teraz wzięła. Dobrze, czyli to i to. I tu mamy AID. Ojej, ojej, nie, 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 tylko nie to. Dobra, uratowane. Tu mamy AID, ale ta AID jest taka jakaś ekri chyba. To nie jest taka śnieżno-biała, tylko ekri. I mamy niteczki. Ale tych niteczek tu jest. A zielona jest osobno jeszcze. <laughs> A tu mamy pozostałe niteczki, ale długie. Wow, no pewnie tak jest w tych zestawach, ale ja nigdy takiego zestawu nie miałam w ręku, więc wiecie. Super, a ciekawe. Dobra, a jak to jest teraz w legendzie? Słuchajcie, przepraszam Was, że ja to wszystko tutaj robię z Wami, ale jestem podekscytowana tym zestawem. O wow, pięknie. Pięknie zakończony. Słuchajcie, to jeszcze Wam pokażę, jakie w moim kalendarzu adwentowym znalazłam wzory i zestawy. Pięknie zakończony kalendarz adwentowy. Piękne wzory, piękne wszystkie prezenty. Moja Mikołajko kochana, serdecznie Ci dziękuję. I ja się jeszcze będę przez najbliższe dni cieszyć tym wszystkim. Natomiast wszystkim osobom, które oglądały moje filmy w grudniu, które komentowały, serdecznie Wam dziękuję. I wszystkim chciałabym życzyć zdrowych i wesołych świąt. Życzę Wam dużo radości na ten magiczny czas. Życzę Wam dużo spokoju, żebyśmy nie przejmowali się jakimś niedogrzanym barszczem czy niedogotowanym uszkiem. Żebyśmy skorzystali z tego czasu i aby dał nam dużo spokoju, dużo przyjemności, wytchnienia. Życzę Wam też, żeby przyniosły chociaż kilka takich momentów, które zapamiętamy do końca życia, które w tych trudniejszych momentach gdzieś tam nas otulą, pocieszą, przyniosą ulgę, żeby to nie był tylko taki pusty czas spędzony przy stole czy przed telewizorem, ale żeby on rzeczywiście przyniósł nam coś wartościowego. Może jakąś ważną myśl, może ważne słowo, może ważny gest, ale żeby był naprawdę wartościowy.
I życzę Wam dużo, dużo zdrowia, Wam i Waszym rodzinom, bo wiem, że to też daje spokój i poczucie szczęścia. Moi drodzy, niech ta magia grudnia, jaką tutaj stworzyliśmy, trwa. Dziękuję Wam za ten wspólny czas. Jeszcze raz dziękuję Ci, Asiu, moja Mikołajko kochana. I widzimy się po świętach. Kochani, wszystkiego najlepszego, zdrowych i spokojnych świąt. Pa, pa!